Czcigodni członkowie Sanhedrynu, zebrałem was tu dziś w wiadomej wszystkim sprawie Jezusa z Nazaretu. Osoba jego od pewnego czasu stała się dla nas wielkim ciężarem, postrachem, wyrzutem sumienia. Otoczony gromadą rybaków galilejskich chodził od miasta do miasta, od dalekiej Galilei aż tu, do świętego miasta. Mówiono, że czynił cuda, uzdrawiał, leczył, wskrzeszał, w co my wcale nie wierzymy. I ślepy motłoch szedł za nim. Tak dalej być nie mogło. Dokąd on by go zaprowadził, my wiemy. Do buntu.